Cześć wszystkim, z tej strony Andrzej.
A tu Patrycja, cześć.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. To już dwunasty odcinek.
Mieliśmy troszkę przerwy spowodowanej rekonwalescencją, ponieważ niestety dopadły nas jesienno-zimowe choroby i no, mieliśmy problem z tym, żeby nagrać odcinek, mówiąc, ze względu na kaszel i inne dolegliwości, ale już wracamy z takim odcinkiem noworocznym.
W jedenastym odcinku było słychać praktycznie tylko Patrycję, bo ja nie mówiłem, potem ona nie mówiła, <laughs> potem były święta, potem był drugiego stycznia, miał, miał być obecny odcinek, który teraz nagrywamy, ale no niestety ja się dalej dusiłem, dusiła się też Patrycja. Takie właśnie są uroki grypy. Ale z przytupem rozpoczynamy drugi sezon na- naszego podcastu i ruszamy z takim noworocznymi, pod, noworocznymi postanowieniami, z tym, co byśmy chcieli mieć w naszej kolekcji, jak widzimy rozwój naszego podcastu. No to Patrycja tradycyjnie zacznie.
Tak, dzisiaj chcielibyśmy Wam powiedzieć o dwunastu pozycjach, tak jak dwanaście miesięcy nadchodzącego roku, które chcielibyśmy kupić, które chcielibyśmy mieć w swojej kolekcji. Już powoli, powoli zaczynają się zapowiedzi różnych wydawców, między innymi Lucrum Games już tam jakieś no, zapowiedzi na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok poczyniło i w związku z tym my też chcielibyśmy Wam powiedzieć o tych grach, które chcielibyśmy kupić w tych nadchodzących miesiącach, które tam gdzieś się znalazły na naszym radarze, oraz chcielibyśmy poopowiadać o tym, jak dla nas, jak według nas by miałby wyglądać kanał w tym nadchodzącym roku.
Zanim jednak zaczniemy, no to przypominamy, żeby polubić nas na Facebooku, obserwować nasze media społecznościowe, w tym Instagrama, a podcast jest na Spotify, Google Podcasty oraz YouTube. Chciałem też wspomnieć, że warto kupować w sklepie Gra na Czas. W tym roku już dokonaliśmy pierwszych zakupów.
<laughs> Tak, tutaj Andrzej troszkę nawet nieświadomie już wyprzedził moją wypowiedź, bo chciałam powiedzieć, że na naszej liście, konkretnie na mojej, bo tak się teraz umówiliśmy, że sześć pozycji wybrałam ja, sześć pozycji wybrał Andrzej i u mnie były już małe epickie galaktyki zapisane, jak ja sobie gdzieś tam wstępnie taką listę przygotowywałam, ale one niestety w dzisiejszym odcinku się nie znajdą, bo udało się nam kupić te pozycje, jak i dodatek do Małych Epickich Podziemi. I tu też chcieliśmy się Wam pochwalić małym postępem, ponieważ
W Sylwestra zagraliśmy naszą pierwszą partyjkę, więc małe epickie podziemia nie są już na półce wstydu. Nie jest też na półce wstydu Elekt, co już było wiadomo. Dalej niestety półka wstydu z naszej tam listy z, z wcześniejszego odcinka pozostaje niezmienna. <laughs>
ale że udało się nam zagrać już yy, przynajmniej jedną partię w Małe Epickie Galaktyki, to postanowiliśmy dokupić, yy, Małe Epickie Podziemia, to postanowiliśmy, tak, Andrzej ma rację, postanowiliśmy dokupić dodatek, póki jest, bo na przykład sama gra podstawowa bardzo szybko się też wyprzedała, jak był pierwszy nakład w tamtym roku, yy, wydany przez Galaktę.
Podziemia.
I tym samym w grze na czas również kupiliśmy jeszcze jedną grę i ona jest niezwykłym zaskoczeniem.
Są to Wyspy Tukana, wykreślanka. O, odcinka, odcinek nasz o wykreślankach zachęcamy do odsłuchania i chętnie y, uzupełniłbym wypowiedź, że ta wykreślanka jest bardzo, bardzo sympatyczna. Wciąga niemiłosiernie. Ledwo otworzyliśmy, a tu zagrane chwilę już pięć, sześć partii.
Tak, tak, my kupiliśmy ją w czwartek, w czwartek, a dzisiaj jest sobota, czy w środę wieczorem.
W środę.
Dzisiaj jest sobota, już mamy sześć partii rozegranych, ponieważ to jest taka no naprawdę gra z syndromem jeszcze jednej partii. Niezwykle prosta w swoich zasadach, bardzo przyjemna, a pozwalająca naprawdę na taką satysfakcjonującą rywalizację. Cały czas między mną a Andrzejem gdzieś tutaj się, e, <coughs> przepraszam, taki wyścig e, odbywa. I po rozegraniu jednej partii nie mamy dość, no bo partia jest dość krótka i mówię, no może jeszcze, może jeszcze jeden. Mnie takie gry niezwykle sprawiają satysfakcję, dlatego że czasami po całym dniu, kiedy jesteśmy zmęczeni pracą, opieką nad Hanią, nad, naszym, nad naszą córką, yy, cięższe tytuły sprawiają nam mniej przyjemności. Po prostu to nasze zmęczenie yy, odbiera nam trochę radość z grania, a Wyspy Tukana na taki cięższy dzień, kiedy jednak chcemy w coś zagrać, idealnie się sprawdziły.
Do tego trzeba dodać, że Hania też podłapała. Bierze z nami, z nami tę grę, już wzięła i mówi, no to co, gramy w Tukana. I wyobraźcie sobie, my sobie gramy tak, jak zasady nakazują, A Hadzia sobie tam rysuje połączenia między poszczególnymi tymi heksami i cieszy się, że gra z nami.
Zasady.
Więc proszę bardzo, połączenie idealne na popołudnie i spędzanie czasu z rodziną przy planszówce.
Zdecydowanie ja troszkę tak ym, odeszłam w tamtym roku od zakupu Wyspy, Wyspy Tukana, bo gdzieś przeczytałam recenzję, że jest to bardzo prosta gra, no i my zagraliśmy w, w, teraz w Demeter na przełomie roku. No i to już jest taka bardziej wymagająca wykreślanka, nie, też bardzo satysfakcjonująca. No i uznałam, że no może te Wyspy Tukana sobie darujemy, no bo po co nam coś łatwiejszego, skoro zagraliśmy w trudniejsze i się nam spodobało. Ale jednak tutaj musimy zdecydowanie, ja muszę zdecydowanie zrewidować tę swoją opinię. Żałowałabym teraz już zagrając w tę w tę grę, że jej nie mam rzeczywiście w swojej kolekcji. A już widziałam, że chyba nakład zaczyna się kończyć, bo na Allegro ceny nagle wzrosły, jest, jest tylko jedna oferta, przynajmniej tak jak kilka dni temu patrzyłam, więc tym bardziej zachęcamy. Jeżeli jeszcze nie jesteście zdecydowani do zakupu, no i w grze na czas rzeczywiście yy, są te wykreślanki i w bardzo atrakcyjnej cenie.
No dobrze, to w takim razie przejdźmy do meritum naszego odcinka. Zanim będziemy opowiadać o tym, jakie mamy plany, powiedzmy sobie, co byśmy chcieli mieć. Proszę bardzo, Patrycja.
Więc tak, nie wiem, czy będziemy mówić naprzemiennie, Andrzej, czy będziemy mówić po prostu wszystkie gry z naszej pozycji, z naszej listy i
To jak wolisz, bo nie, nie wiem. Chcesz powiedzieć wszystko, czy naprzemiennie?
ja myślę, że może lepiej będzie naprzemiennie. Więc tak, u mnie na pozycji numer jeden jest już zapowiedziana gra przez Galaktę. To jest Wolna, Wojna o Pierścień, gra karciana. Ja tę grę już miałam na radarze w, od momentu, kiedy usłyszałam na, po S N, że ona będzie wydawana i niedługo po tej informacji, że taka pozycja się pojawiła, pojawiła się też informacja, że zostanie wydana właśnie przez Galaktę. Ja jestem bardzo ciekawa yy, tej yy, gry karcianej. Zbiera już bardzo dobre opinie. Yy, jest uznawana za taki lżejszy wariant właśnie yy, klasycznej yy, gry yy, ze świata Tolkiena, więc jak dla mnie idealnie. Ja ją wzięłam na radar i chcielibyśmy właśnie ją, chciałabym ją w tym roku kupić. A twoja pozycja?
Ja na pierwszym miejscu, te, te miejsca pierwsze, drugie, trzecie, to bez różnicy. Po prostu y, chciałbym mieć Pax Pamir. Grę zaawansowaną poprzedniego roku. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze zdobyła taką nagrodę, po drugie ta gra jest wyjątkowo ładnie wydana, po trzecie fajna jest ta mechanika, ta i tworzenie tej, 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 te założenia tej gry.
No a kolejna rzecz, która tak naprawdę mnie odstrasza, to jest to, że według opinii i recenzji najlepiej ona się sprawdza jednak od trzech osób, a, a gramy zwykle w dwie osoby. Ale niemniej jednak, ponieważ tutaj jest taki syndrom ja chcę mieć, no to dlatego ja chcę mieć.
Ty masz syndrom kolekcjonerski. Ja mogę odpowiedzieć tutaj na te wątpliwości Andrzeja co do Pax Pamir, że będę go chciała przekonać do zakupu, do zakupu gry Pagan. To jest gra, y, która kreską bardzo przypomina y, grę, która znajduje się w naszej kolekcji y, od wydawnictwa Lucky Duck Games i to jest gra pojedynkowa. Andrzej, uciekł mi tytuł. Y, jakie gry y, pojedynkowe bardzo lubimy?
Hero Realms?
Od Dice Throne.
Dice Throne?
To jest ta sama kreska co Dice Throne, więc y, też gra dwu, dla, tym razem gra, gra dla dwóch osób, więc na pewno u nas nie będzie się kurzyła. My bardzo lubimy takie gry pojedynkowe. Już zbiera bardzo dobre opinie. Jeszcze żadne wydawnictwo jej nie zapowiedziało, ale już yy, słuchy chodzą w naszym środowisku, że będzie wydana w Polsce. Więc ja bardzo czekam, czekam, aż któreś z wydawnictw zapowie tę premierę i ogłosi, kiedy będzie wydana.
Na moim radarze jest kolejna gra, która ma się ukazać. Podoba mi się wyjątkowo wizualnie, podoba mi się znowu założenia mechaniki tej gry i jest to Bretwalda. No, nie zagraliśmy w Roota, nie zagraliśmy jakoś bardzo w gry z mechaniką Area Control. Niemniej jednak powinno się to zmienić. Patrycja chełpi się wręcz zwycięstwem w Cyklady. I zaraz mogłaby pewnie całe tutaj wypowiedzi snuć, jak ona to wspaniale gra w tę grę. Ale nie dajmy się zwariować, nie, o ten, nie na ten temat jest dzisiejszy odcinek i o tym, jak Patrycja by chciała się chełpić. Więc ja tylko powiem, że Bretwalda jest na moim radarze.
<laughs> Kiedyś, jak się zdecydujemy na zrobienie recenzji o cykladach, to bardzo chętnie Wam opowiem, <laughs> dlaczego to jest moja jedna z ulubionych gier. Następna gra, która też ze względów wizualnych znalazła się tutaj u mnie na liście, to jest Merchant of the Dark Road. To jest gra, która została wydana na, przez Kickstartera i jej strona wizualna mnie niezwykle tutaj zachęciła. Czytałam już wstępnie o mechanikach, o przebiegu gry, zresztą oglądaliśmy już recenzje, też są po polsku, można sobie obejrzeć. I właśnie też chodzą słuchy, że zostanie wydana, to znaczy no nie chodzą słuchy, Lucrum Games zapowiedziało tę grę w Polsce, więc mam nadzieję, że uda się jeszcze w tym roku ją wydać, że uda się po prostu, żeby się znalazła na naszym polskim rynku również. Więc ja czekam na nią. Niezwykle piękna oprawa graficzna tej gry, ciekawa mechanika tam z rondem, z przemieszczaniem się. My jesteśmy handlarzami, którzy po prostu po tej, po tej planszy się przemieszczają, więc ja tę grę wybrałam właśnie na liście do zakupu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Ponieważ ja jestem y, bardzo dużym miłośnikiem eurosucharów, a takowym jest na pewno Tiletium, to nie mogło go zabraknąć na mojej liście. Jak na razie wymieniłem trzy gry, dwie nowości, jeden y, dodruk, więc Tiletium miejsce trzecie.
Tak, Andrzej jako eurogracz, tutaj zdecydowanie gry na te y, są prawie wszystkie na jego radarze. Na razie mamy Tzolkina. A ja, żeby tak pogodzić tę jego miłość do y, gier euro i ewentualnie tematykę, która by była bliższa mojemu sercu, wpisałam na listę grę y, Obsession. I też pojawiła się już zapowiedź y, Lucrum Games na ten rok, bardzo wyczekiwana. I spotkała się z dużą aprobatą właśnie w tym naszym świecie planszówkowym, że Lucrum wyda w dwa tysiące dwudziestym trzecim tę grę. Gra to jest właśnie, tak jak już wspomniałam, euro, która łączy ten klimat Anglii z, z tej epoki osiemnastego wieku, kiedy właśnie zubożały szlachcic próbuje odbudować swoją renomę. Tutaj decydujemy tak o tym przez, przez swoją grę, czy, czy odzyskamy tę renomę, czy nie. Więc mnie ten temat po Bridgertonach, po Dumie i Uprzedzeniu zdecydowanie odpowiada. Ja czekam na tę pozycję.
Kolejną grą, którą bym chciał mieć, a ona chyba jeszcze nie, na pewno nie wyszła, ale z tego co pamiętam, to ma być w tym roku. To jest gra od Czech Games Editions, Pakt z Diabłem. No, kolejny eurosucharek, tutaj połączenie trochę aplikacji, trochę przypomina alchemików.
No, jest na pewno na radarze. Patrzę sobie na moją listę i tak widzę, mówię, o proszę bardzo, kolejna gra, której jeszcze nie ma, jeszcze nie wyszła. Ale za chwilę powiem o dwóch grach, które chciałbym po prostu mieć, bo już są od dłuższego czasu i chciałbym uzupełnić moją, naszą kolekcję.
Deal with the Devil została zapowiedziana na Essen. Tam spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem graczy. I też już wi- wiadomo, jak będzie wyglądała, też już tam została pokazana. Więc na pewno też strona wizualna tutaj nie odbiega od innych gier Czech Games Edition. Jeżeli chodzi o moją kolejną grę, to też znalazła się ze względu na dwie rzeczy na, na, na moim radarze, czyli na wygląd, bo to jest gra Night, Night Parade. Mm, tutaj ona zostanie wydana przez tego samego wydawcę, który teraz zapowiedział Keep the He- Keeps the Heroes Out. Ona ma tam takie przeurocze mepelki, karty, jest bardzo ładnie zrobiona, ale jest podobno taką lżejszą grą. Już zaawansowaną, ale która nie wymaga jakiegoś tam takiego dużego nakładu sił, żeby w nią grać. Te gry zdecydowanie są na moim radarze. Zresztą już jak zauważyliście, pewnie Andrzej wybiera te trudniejsze eurosuchary, może jeszcze nie takie bardzo zaawansowane, no bo my jeszcze nie jesteśmy też takimi zaawansowanymi graczami. A mnie gdzieś ciągnie w stronę tych lżejszych gier, żeby jednak więcej fanu z tej gry uzyskać przy trochę mniejszym nakładzie sił.
No dobrze, no to teraz o co ja chciałbym uzupełnić kolekcję? Chciałbym uzupełnić kolekcję o architektów Zachodniego Królestwa. Wyjątkowo mi się podoba ta kreska, ilustracje, a poza tym wiecie, że doskonale, wiecie doskonale, że lubię Worker Placement. To jest gra, która w sumie nie wiem, dlaczego u nas jeszcze nie jest na półce, ale może w tym roku się to zmieni.
Ona nie była dostępna, teraz ym, został wydany jej dodruk, a poza tym ja tu chyba trochę stawiałam pewne opory ze względu na to, o czym przed chwilą mówiłam, czyli to jest jedna taka, no nie trudna, ale już bardziej zaawansowana gra. Yy, więc ja tutaj przypominałam Andrzejowi, że my mamy naszą półkę wstydu z bardzo za, bardziej zaawansowanymi grami, które czekają cały czas na ogranie. No i może dlatego jeszcze architekci się u nas nie znaleźli. A y, u mnie już ostatnia na liście znalazła się gra, która też wzbudza moje obawy z tych samych przyczyn, które wymienił Andrzej przy Pax Pamir, bo to jest gra Wonderland War. I o ile jest przepiękna, jest tak ślicznie zrobiona, że sam fakt tego, jak wygląda, już mnie zachęcił do wpisania jej na moją listę, to o tyle ona jest niestety od trzech graczy. Więc tutaj nie wiem, czy rzeczywiście będziemy mieli okazję często w nią grać, ale znalazła się u mnie. Też są już słuchy, że zostanie wydana na rynku polskim. Jeszcze nie potwierdzone, ale mam nadzieję, że one zostaną już e, niedługo przez zapowiedzi kolejnych wydawców e, przyklepane, więc ja czekam.
No i ostatnia gra na mojej liście to będzie Scythe. To jest klasyk. I w związku z tym, że jest klasykiem, no to chciałbym go po prostu mieć i uzupełnić naszą półeczkę. I tym optymistycznym akcentem doszliśmy, wymieniliśmy dwanaście gier, które chcielibyśmy mieć, jeśli się ukażą, albo chcielibyśmy mieć, bo już się ukazały i po prostu uzupełniamy półkę. A teraz, jak widzimy rozwój nasz i naszego kanału, czy naszych mediów społecznościowych. Proszę bardzo.
Andrzeju, ty jesteś tutaj kołem napędowym i naszego, naszych mediów społecznościowych i naszego kanału, więc nie wiem, dlaczego mnie udostępniłeś mikrofon. Ja na pewno chciałabym, jeżeli chodzi o nasz kanał, utrzymać tę systematyczność, czyli fakt, że nagrywamy co tydzień, co tydzień co, o czymś Wam tam chcemy opowiedzieć, chcemy przekazać swoje odczucia, to na pewno chciałabym utrzymać. Chciałabym też, jeżeli się nam uda w najbliższej perspektywie, wziąć udział w większej ilości wydarzeń planszówkowych. Tutaj na naszym lubelskim rynku teraz się w styczniu szykuje wydarzenie, na które będziemy Was serdecznie zapraszać, Boardmania. Ona jest troszkę rozciągnięta w czasie, więc można sobie dostosować termin do swoich możliwości, bo widzimy, że te wydarzenia planszówkowe, które miały miejsce po kowidzie w tamtym roku, naprawdę cieszyły się dużą popularnością i za każdym razem czuliśmy, czułam przynajmniej ja ukłucie w sercu, że nie możemy być na którymś z tych wydarzeń, bo jest albo za daleko, albo jakiś termin nam nie odpowiadał, no albo no niestety zdrowie nie pozwoliło, więc tym bardziej chciałabym, żebyśmy w tym roku przynajmniej w takich trzech fajnych wydarzeniach planszówkowych wzięli udział.
Ja chciałbym coraz lepiej po prostu tworzyć, wykonywać zdjęcia, udostępniać je na, na naszych mediach społecznościowych. Chciałbym, żebyśmy więcej próbowali po prostu tutaj nagrywać, może tym razem filmów jakiś, tak? To jest jakiś taki plan, taka dobra myśl może na ten rok. Może zobaczymy, jak to się uda. Chciałbym właśnie tak jak Patrycja powiedziała, nie odchodzić od tego, od tej koncepcji, że jeden odcinek tygodniowo.
I bardzo bym chciał schodzić z półki wstydu. Jak widzicie, nie wiem, czy nam się to uda, żeby nie tylko tutaj konsumpcja, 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 nabywanie, nabywanie, nabywanie. Ja bardzo bym chciał w końcu grać, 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 grać. I ufam, że to się powiedzie.
Jeżeli przechodzimy do życzeń, to ja bym chciała jakoś przedłużyć dobę. No nie wiem, tak do trzydziestu, trzydziestu dwóch godzin to wtedy jak najbardziej wszystkie te założenia na pewno by nam się powiodły. My tak staramy się wyrywać sobie ten czas na granie. Nawet tutaj udało tak, tak celebrować tę możliwość, kiedy możemy ogrywać jakieś gry. Udało się nam teraz na przykład jeden dzień wolny, kiedy mieliśmy urlop i mogliśmy na przykład oddać Hanię do przedszkola, zagospodarować nagranie w, w gry, których jeszcze nie mieliśmy okazji ograć, więc mam nadzieję, że takich więcej okazji będziemy mieli, żeby sobie spokojnie jakieś gry ogrywać, a potem Wam o nich opowiadać.
Czyli musimy brać więcej urlopu razem, a częściej musimy oddawać dziecko do przedszkola. Jesteśmy wspaniali, cudowni rodzice, czyli jak widać. A z tych gier, które ogrywaliśmy, no to faktycznie fajne były. Gutenberg, Elect, co jeszcze my tam zagraliśmy?
No tyle tak naprawdę, bo Gutenberg nam zajął troszkę czasu, żeby przeczytać instrukcję, rozegrać pierwszą partię taką właśnie po, przeczy- po przeczytaniu instrukcji. No jednak to zajmuje trochę czasu. My to robimy teraz zazwyczaj wieczorami, kiedy nasze dziecko pójdzie spać, a chodzi spać różnie, więc czasami te wieczory się skracają. No i dlatego ten czas na pewno na rozgrywki i my by się przydał, ale my też bardzo doceniamy, tak jak zresztą chyba zauważyliście, te momenty, kiedy Hania już może uczestniczyć nawet po swojemu w tych naszych rozgrywkach, co pozwala nam też na wprowadzanie coraz częściej gier planszowych do naszej codzienności i żeby tak spędzać po prostu czas nie tylko przy tych grach, które są przeznaczone dla dzieci, bo też nie dużo gramy. Jakby tak podliczyć czas <laughs> przy planszówkach tych także, które gra Hania, no to, to te statystyki już nie byłyby takie złe. Więc czym ona będzie starsza, tym chętniej będzie grała w te bardziej zaawansowane gry, o których my też będziemy mogli Wam poopowiadać.
No i chyba lądujemy w dzisiejszym odcinku, więc życzymy Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Od tego powinniśmy w sumie zacząć. Chcemy życzyć Wam samych udanych rozgrywek, samych zwycięstw i do usłyszenia za tydzień.
Bawcie się, grajcie, spędzajcie bardzo przyjemnie czas w tym nadchodzącym roku, ale nie tylko, również w kolejnych latach. A na ten rok składamy Wam najserdeczniejsze życzenia spełnienia celów, realizacji. Do usłyszenia.
No i podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach.
I może napiszcie, co tam chcielibyście usłyszeć w tym roku. W takim razie do usłyszenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.